Cześć, witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku Symphony of War Nephilim Saga. Nasz Santezicho jest uwięziony.
Bet you didn't see this one.
Mamy Stefana, którym będziemy próbować go uratować. Jest 1 kontra 1, więc powinniśmy sobie dać radę. Mamy szermierza. Pięknie. Mamy książkę. Ok, ja tu nie mogę się ruszyć. Więcej nie mamy. Więc kończymy. Z tego co pamiętam, troszeczkę mi się kojarzy, że powinniśmy się śpieszyć. I teraz pytanie, czy będzie czas na, wiecie co, sprawdzenie wszystkich skrzyń, czy nie. No ale pierwsze co robimy, pójdziemy Santeza uratować.
Getting real thirsty here.
Pięknie. Atakujemy. Okej. Musimy zakończyć. Ten nas pewnie zaatakuje. No a nie zaatakował nas. Dobra, lecimy.
Sorry, did you need something?
Okej. Oczywiście Stefan dołączy w późniejszym czasie do naszej załogi.
The battle lies before me.
Pięknie. Jak to wygląda? Mam 901, on ma 1500, no to jest różnica spora. I 653, no to średniawka.
Time to act is now.
No ale dobra. Wiem, że musimy szybko uciekać. Ale wiecie, z drugiej strony na pewno kuszą przedmioty. Spróbujemy jak najwięcej zdobyć. O, ładnie. Nie ma tragedii.
Bet you didn't see this one coming.
Dobra. A sprawdzimy staty w ogóle. Cele bardziej. Jakie tu mamy? Ile mamy rund? O, tak myślałem. Tył powoli. Ile? 825. To jeszcze nie ma tragedii.
I love this bow.
Dobra, Stefan, ty jesteś mocny. 820, pięknie. Staty wyglądają tak. Mission Info. 6 na 12 tur. Neutralize 3 na 4, ok. Ok, świetnie. Santez, dojdziemy czy nie dojdziemy?
For my people, for my homeland.
Tak jest, dochodzimy. Nie wiem, czy teraz z boków nam nie zaczną wychodzić. No, łucznicy za wielkich szans nie mają z tymi sztyleciarzami. O, fajne rzeczy.
Wiecie co, jak nas dogoni, no to będziemy walczyć. Jak nie, no to nie. Okej, tu jeszcze mamy tak dwie skrzynki.
I must stay strong. The battle life.
I chyba tak zrobimy. Tylko ja nie wiem, czy nie polecę najpierw na skrzynki. Jestem ciekaw, czy nas zaatakuje. Nie, nie zaatakował. Dobrze. Tak, jest kolejny tył. Ale on sobie santez zacznie skrzynki otwierać. O, mamy Bronze Arena, okej.
Oh, sorry. Did you need something?
Trochę zabraknie mi. Dobra. Zaatakujemy tego. Powinniśmy też bez problemu. Świetnie. Widać, że dla niego to nie jest jakieś tam wyzwanie. Dla Stefanka. Stefanek praktycznie dostaje expa. Dobra. Ja się boję, że nam po bokach zaczną wychodzić. No i wtedy może być problem.
Bet you didn't see this one coming.
Dobra. Idziemy tu. Ja jeszcze Santezem weźmiemy kolejną skrzyneczkę. Tak jest. No i możemy zakończyć tury.
For my people, for my homeland.
Jak to santez? Tylko dotąd, ok.
I love this part.
My sobie tak, z góry go zaatakujemy. No i kierujemy się do wyjścia. Chyba wszystko, co mogliśmy, to chyba mamy, tak jest. Zobaczymy, z której strony. Nie wiem, czy tutaj z lewej nam nie pobiegną za chwilę. A, bliziutko już jest. A są. Tak jest.
I must stay strong.
Oho. Jednak coś się dzieje. Diana. O, jakby to dobrze zrobić.
Real thirsty here.
Niech Stefan tu powalczy. Choć troszeczkę obawiam się, że ten nas dosięgnie już. O, Diana mocna. No to bez żadnych problemów. No, tak coś czułem. No ale minął się. No to dobrze. A, drugi raz już się nie minął. No jednak jak za pierwszym razem, jak nie atakujemy tak jakby z ukrycia, czyli jako pierwsi, to jednak troszeczkę zadają. No, Diana sobie bez problemu poradzi, nawet my nie jesteśmy potrzebni.
Morale excellent, tak jest. No szybko i poszło. Dobra.
The battle
Pani Diano, czy ty będziesz chciała z nami rozmawiać, czy nie? Okej. Fajnie. Diana jest już z nami. Panie Stefanie, zapraszamy.
Did you need something?
Where am I needed?
Dobra. No już powoli kierujemy się ku końcowi. No a dalej wyskakują. Ciekawe.
The time to act is now.
Dobra. Udało się. Chapter complete. Tak jest. Scenario 0 na 0, 13 na 12. Oczywiście zabrakło nam jednej tury. Tutaj zrobiliśmy, otworzyliśmy wszystkie skrzynki, takie Stefan, TFC na nami in just one attack, tak jest. No i troszeczkę nam się, chciałem powiedzieć, zwiększył skład, ale zmienił się. Mamy w składzie Stefana, Dianę, no i oczywiście mnie. Capacity 57 na 60, ok. Jak tam Stefan wygląda? 7. I Diana, o 10. No to Diana jest opcja, że możemy kogoś wrzucić. Powiedzmy tak, wejdziemy do Diany i możemy dodać co? Smok o 17, no. Ona ma ile? 10. No to chyba nie dodamy nikogo. Niestety nikogo nie dodamy do Diany. Ale w międzyczasie możemy tutaj naszego ziomeczka polepszyć. Soldier, Spearman, no właśnie. Czym to się różni? Ten idzie w dół, a ten idzie w górę. Czy lepiej mieć... Ja bym to zrobił tak, że ja bym go... Spróbujemy go na Spearmana. 31, 33. Na kawalerię. To jak to będzie wyglądać? Ja bym zrobił tak, że jeden skład z koniami, a drugi bez koni. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dobra, niech jest Spearman. Pięknie. O! A tego możemy co? Też na Spearmana. Dobra, więc tak zrobimy. Zrobimy w ten sposób. No i tak zostaną. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Ja was zapraszam do następnych, więc trzymajcie się i do zobaczyska.